Mordeczki, do Glocka wybrałem skina Wschód Księżyca, czyli Moonrise. Fajne naklejki tutaj się świecą, patrzcie. Mienią się tak naprawdę na wszystkie kolory. W StatTraku, Field Tested, skin około piętnaście złotych, fajny skinek. Teraz krótka przerwa na reklamy. Moi drodzy, jeżeli korzystacie ze strony HELLCASE, G cztery Skins lub KEY-DROP, to mam coś dla Was, zajrzyjcie do opisu. Znajdziecie tam linki do wszystkich kodów rabatowych. Przykładowo, wpisując kod Antoni na stronie HELLCASE dostajecie trzydzieści centów, czyli równowartość złoty dwadzieścia pięć i możecie sobie właśnie taką skrzyneczkę tutaj otworzyć. I przykładowo jestem widzem, otwieram skrzynkę i wydropi mi nowa. Także fajny skin i co, mam nadzieję, że z tego skorzystacie. Dual Berety jest to niebieski kwarc. Takie pistoleciki, rzadko z nimi gram, ale naklejki oczywiście jakieś są. P dwieście pięćdziesiąt to pomarańczowy skin. Fajne naklejki tutaj się dopasowały ładnie i całość mi się bardzo podoba. Do T K standardowo toksyczny za około pięć złotych z naklejkami. No, stan to Field Tested Float zero piętnaście, także skin jest praktycznie nieobrysowany, polecam serdecznie. Tigielek to Midnight Storm, czyli jakby tutaj burza. No i co? Skin jest bardzo fajny, około dwadzieścia złotych plus te naklejki, czyli około trzydzieści złotych tak naprawdę. Nawet do stu złotych mi tego skina polecił, bardzo fajny. U S P Kora Mózgowa, fajny skin. Tutaj sobie nakleiłem takie naklejki. W sumie one nie pasują, ale skin naprawdę fajnie się strzela takimi tutaj różowymi, różowymi skinami na pistoletówce. Ogólnie chyba co drugi skin u mnie jest właśnie różowo-niebieski. Ogólnie chciałem sobie przetestować P dwa tysiące, także kupiłem sobie takiego skina około trzech złotych plus naklejeczki. Ogólnie P dwa tysiące to na razie mi się dość średnio gra, ale na pewno będę się przerzucał chyba z U S P A. Skin całkiem niezły. Ja z pięć siedem tak naprawdę nie gram, bo gram z C Z-ką, ale naprawdę skin niczego sobie, te naklejki bardzo pasują do niego. Tutaj możecie się śmiać, no <laughs> niepotrzebnie tego skina kupiłem, jeszcze pięć naklejek dowaliłem każdą po złotówkę, jeszcze w StatTraku, no zmarnowany hajs, ale ładny skin chociaż. C Z-eczka z fajnymi naklejkami, trzydzieści cztery kilo na StatTraku, Tacticot, fajny skin, no tam około trzech złotych kosztuje w StatTraku, także co, kupcie sobie jak gracie C Z-tą. Teraz polecimy sobie P M, do Maka dziesięć wybrałem takiego nowego skina, no i tutaj jakieś naklejki, całkiem to nieźle wygląda. M P siedem w StatTraku, no niedużo, sześćdziesiąt osiem kili, ale skin jest bardzo fajny. W StatTraku kosztuje złoty pięćdziesiąt plus te naklejki, czyli około trzy złote za takiego skina. M P pięć S D, skinek całkiem fajny, myślę, że te naklejki udało mi się ładnie skomponować z nim. No i co, skin polecany, dzisiaj był do wygrania w odcinku. P dziewięćdziesiąt moduł plus jakieś tutaj kolorystyczne naklejki, Friendly Fire, coś tam. No ogólnie skin tak naprawdę najlepszy do około dziesięć złotych. Polecam serdecznie. Oczywiście nie mogło zabraknąć Bizona. Tutaj mój ulubiony skin do tej broni. W zielono-żółty, bardzo polecam stan, to chyba Minimal Wear. No i co, zaczynamy karabiny. Do Galila wybrałem rakietowy boom. No i ja nakleiłem tutaj cztery naklejki. Tak naprawdę każda broń dzisiaj będzie z jakimiś naklejkami.
Moi drodzy, perełeczka, kałaszek, jest to Point Disarray, czyli sedno zamieszania plus naklejki, które się ładnie mienią. Za takiego kałacha z naklejkami musicie zapłacić około dziewięćdziesiąt złotych. Ja go dorwałem trochę taniej, bo polowałem na niego od kilku miesięcy. Także co, bardzo fajny, kolorowy skin. Nowy skin do Scouta, ostatnio miałem Abyss, czyli otchłań, a teraz mamy takie, w sumie nie wiem jak to się nazywa, różowe tutaj z niebieskim połączone kolorki, bardzo fajnie, tylko że ten scope jest właśnie dość średni. S G pięć pięć trzy, czyli tutaj różowy skin, no to jest puls jakiś tam, nie ma tak naprawdę lepszego skina do tej broni. Dość fajny. A W P, trochę tutaj nielegalne naklejki. No skina wam polecam, dwadzieścia złotych naprawdę. Skin niczego sobie nie znajdziecie ładniejszego chyba. No może Acheron, Acheron będzie tylko ładniejszy. Autokampa, tutaj jest naklejone chyba cztery albo nie, pięć naklejek, także praktycznie najwięcej jak się dało. Chyba jedyna broń. Ogólnie skin jest całkiem niezły jak na taką broń, którą się kupuje raz na dziesięć meczy. M cztery A jeden S to jest szkło ołowiowe. Z tą M-ką nie gram, no ale skin naprawdę ładny. Jak znudzi mi się zwykła M cztery, no to na pewno przerzucę się z tą z tłumikiem. Famasik to jest Mecha Industries chyba? Tak, Mecha Industries ogólnie naklejki trochę nie pasują, ale skin całkiem nieźle, pomarańczowe, tonacje z białym i czarnym, bardzo ładnie wygląda. No jeden z moich ulubionych skinów M cztery jest to Tezelot Space. No ogólnie kosmiczna pustka, bardzo fajny skin, taki jak lubię, czyli niebieski z fioletowo-różowym. A U G jest to nowy zakup, no wszystko mi się w tym skinie podoba, nie jest w ogóle obdrapany, tylko że ten celownik niestety jest mało kolorowy, ale to mamy Scar dwadzieścia plan. No co mogę wam powiedzieć, tego z tej broni nie kupuję, także to tyle. Ciężkie, czyli nowa. No Moon Libra, czyli jakiś tam księżyc po angielsku, no jakieś kurczaki sobie nakleiłem, z nową praktycznie nie gram, ale skina muszę mieć, jak robię cały ekwipunek. X M Ziggy, fajne naklejki, skin taki dosyć kolorowy, ale z X M tak samo również praktycznie nie gram. Obrzyn to jest broń, którą naprawdę używam, no raz na, nie pamiętam kiedy ją ostatnio użyłem, raz na rok, ale skin jest bardzo ładny, no musiałem go kupić, kosztuje tam dwa pięćdziesiąt. Do Maga siedem mamy Monster Call, naprawdę ładny skin za około sześć złotych, tylko że no Mag strasznie małe obrażenie ma coś ostatnio, także polecam skiny, ale nie polecam broni. M dwa cztery dziewięć, nieużywana broń, ale skin widmo, naklejki około trzy złote za skina, którego nigdy nie kupię, w sensie broń. Za to Negev, bardzo ładny reaktor, plus takie też nuke, naklejki toksyczne, fajnie, ale Negewa to nie wiem czy kupię, może dropnę jakiemuś graczowi na matchmakingu. Dobra, teraz tak, przejdźmy do agentów. Tutaj z terrorystów mamy takiego wilka, no skin około dziesięć złotych, bardzo fajny.
A do C T mamy takiego niemieckiego agenta, również fajny skin, no w obu tutaj skórkach są zmienione rękawiczki, także o to walczyłem, to chciałem i mam fajne skiny, dwa po dziesięć złotych około. Dobrze, moi drodzy, także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zostawicie suba i co, zapraszam was jeszcze za tydzień, pojawi się mocny materiał z Hellcase'a. Trzymajcie się, cześć.